Dzień dobry, witajcie dziewczyny. Dzisiaj zrobię Wam spotkanie z mikrodermabrazją. Jesteście na stronie Akademia Pięknych Zmian i dziewczyny, na pewno nie jesteście tu przypadkiem. Być może szukacie wiedzy, inspiracji, jak zadbać o siebie, jak sprawić, by żyło nam się lepiej, jak być po prostu lepszą, pewniejszą i odważniejszą. Zapraszam Was do naszej firmy, bo tutaj wszystko jest możliwe. Ja jestem doradcą piękna firmy Mary Kay i poprzez kosmetyki dziewczyny sprawiamy, by kobiety czuły się lepiej, wyglądały lepiej, by były pewniejsze, dodajemy wiary, dodajemy odwagi i sprawiamy, że życie jest po prostu piękniejsze. Dzisiaj omówimy zabieg mikrodermabrazji. Wiele kobiet, dziewczyny chodzi na ten zabieg do kosmetyczki. Jest to zabieg złuszczający, który potrzebuje nasza skóra w pewnym czasie, bo skóra ma swój rytm dobowy, ona ma też swoje życie i na pewnym etapie, jak już jest bardziej dojrzała, bo im dojrzała, im bardziej właśnie taka bardziej dojrzała skóra, ona potrzebuje wtedy naszego wsparcia, więc korzystamy wtedy z gabinetów kosmetycznych i z różnych specjalistycznych zabiegów, by jej pomóc, by ją wesprzeć, po to, by wyglądać lepiej i zdrowiej. I jednym z takich zabiegów jest właśnie mikrodermabrazja. Nasza mikrodermabrazja w Mary Kay składa się z dwóch produktów. Jeden jest to preparat z korundem, który złuszcza skórę, drugi to serum, który zamyka pory, pięknie kończy zabieg i wygładza i bardzo mocno dba o skórę, by wyglądała lepiej. Dziewczyny, zabieg mikrodermabrazji jest potrzebny naszej skórze. Jest on zabiegiem, który wspiera skórę w jej odnowie, w takim rusztowaniu, w pomocy dla skóry, by była jędrniejsza, by była zdrowsza, by złuszczyć to, co zalega nam na skórze, bo nasza skóra wytwarza właśnie ten naskórek, który z czasem trzeba usunąć i jak ona nie ma siły, my po prostu jej w tym pomagamy. Od tego są właśnie zabiegi złuszczające. Pierwsze, co dziewczyny musicie zrobić, oczyścić twarz jak przed każdym zabiegiem. Ja używam mleczka 4 w 1, oczywiście Mary Kay, dlatego żeby zabieg wykonać już na czystej skórze, żeby nic na niej nie było, żadnych zanieczyszczeń, bo będziemy troszkę ingerować w jej życie, w jej pracę, w jej wygląd. I dziewczyny, pierwszy etap to jest preparat korundu. To są takie Zobaczcie, to jest biały preparat, który ma w swoim składzie delikatne ziarenka. Są to ziarenka korundu, które są bardzo równo oszlifowane. Korund jest kamieniem szlachetnym, drugim po diamencie i będziecie je czuły na własnej skórze, dotykając, pocierając. Zabieg wykonujemy, zobaczcie, pocierając własnymi dłońmi, zwilżonymi wodą, żeby ta twarz nie była sucha. Po prostu polerujemy skórę. Wiecie, co się dzieje, jak polerujemy paznokcie? One się robią gładkie, bez żadnej ryski. Tak samo będziecie polerować skórę, która będzie się stawała bardziej gładka, będzie taka aksamitna, nie będą widoczne pory, nie będą widoczne zmarszczki. Oczywiście to się dzieje z czasem, to nie dzieje się od razu, ale mikrodermabrazja jest takim zabiegiem, który Wam to pięknie wygładzi, spłyci, więc tutaj obrazuję Wam troszkę, żebyście wiedziały, o co chodzi i jak to wygląda. Usuniecie również martwy naskórek, który Wam zalega, bo niektórzy mają tendencję do zostawania takich martwych skórek na twarzy. Ten zabieg pięknie to usunie, odkryje nową, piękną skórę, ona będzie wyglądała zdrowiej, ona będzie bardziej napięta. Będziecie dbały również o jej elastyczność, napięcie, o wygładzenie właśnie zmarszczek i linii. Ta skóra będzie zdrowsza, ona będzie też miała inny koloryt, taki zdrowy. Nie będziecie widziały porów, ponieważ zmniejszy się widoczność porów, ale one dokładnie zostaną oczyszczone tym preparatem. Oczywiście od razu będziecie widziały ujędrnienie i podniesienie całego owalu twarzy. Ten zabieg jest bardzo fajnym zabiegiem, dziewczyny, który w szybki i widoczny sposób poprawia wygląd skóry, więc jeśli chcecie zadbać szczególnie o swoją skórę, to polecam Wam zabieg mikrodermabrazji. W tych dwóch tubkach macie, kochane, 50 zabiegów, więc przeliczcie sobie koszt zabiegu kosmetyczki i koszt zabiegu u nas, dziewczyny, to jest po prostu bardzo ekonomiczny produkt, który natychmiast pomoże Ci zadbać o wygląd Twojej skóry. I dziewczyny, po preparacie tym do polerowania skóry nakładamy kolejny produkt. Ten preparat zmywamy oczywiście całkowicie z twarzy. Nakładamy serum. Serum pięknie wygładza skórę, zamyka pory, łagodzi skutki delikatnych podrażnień, które zostały wykonane przez pierwszy preparat. Ono również jest dedykowane pod makijaż dla wszystkich pań, które mają widoczne pory, żeby pięknie wygładzić skórę i sprawić, by te pory nie były tak mocno widoczne. Polecam Wam świetny produkt dla osób z cerą tłustą mieszaną właśnie, które chcą zmniejszyć widoczność porów. Oczywiście sprawi również, że makijaż utrzyma Wam się znacznie dłużej.
Dziewczyny, ten zabieg jest zabiegiem bardzo bezpiecznym, wykonujecie go same w domu. Macie tutaj gwarancję i bezpieczeństwo, że Wasza skóra będzie dobrze potraktowana, bo ten preparat jest właśnie bezpieczny. Te kryształki korundu są bardzo gładziutkie, więc nie uszkodzicie sobie skóry. Przy okazji będziecie obserwować, co się dzieje z Waszą skórą po takim zabiegu i jeśli chciałybyście wykorzystać moc tych produktów, to zapraszam do kontaktu. Napiszcie w wiadomości prywatnej. Jeśli chcecie wypróbować, to również napiszcie. Jest taka możliwość, bo u nas w Mary Kay macie możliwość wypróbowania produktów przed zakupem. I polecam Wam serdecznie, jeśli chcecie szybko odnowić skórę. Jest to preparat, który możecie używać przez cały rok, więc jest bardzo bezpiecznym produktem w porównaniu z właśnie tym gabinetowym, który no, potrzebuje większego zaangażowania, więcej czasu i być może akurat będziesz chciała wypróbować moc mikrodermabrazji Mary Kay. Dziewczyny, taki preparat mikrodermabrazja polepsza Wam również wchłanialność produktów, tym samym przyspiesza efekty innych zabiegów, maseczek, serów, kremów lub pielęgnacji, której używacie codziennie, bo to jest bardzo, bardzo istotne, jeśli macie na powierzchni skóry starą skórę, która zalega, to ona nie pozwala Wam, nie pozwala tym składnikom, które Wy używacie do pielęgnacji, wchłaniać się głębiej i wykorzystywać na swoją korzyść, więc jeśli macie jakąś pielęgnację, która nie daje rezultatów, być może potrzebujecie wsparcia w postaci zabiegów złuszczających, by przyspieszyć proces przyjmowania składników aktywnych z produktów, przyspieszyć proces lepszego wyglądu, bo mikrodermabrazja właśnie oprócz tego, że dba o wygląd, ona również przyspiesza wchłanialność tych produktów, zagęszcza skórę, liftinguje, usuwa zmarszczki i zagniecenia, ale również sprawia, że nie widać przebarwień, że skóra wchłania wszystko to, co dacie jej, co na nią położycie i rezultaty waszych pielęgnacji widać po prostu szybciej. Także zapraszam, jeśli nie próbowałaś mikrodermabrazji, koniecznie skorzystaj, wypróbuj. To bardzo bezpieczny produkt. Dziewczyny, dzięki Wam za dziś. Mam nadzieję, że czegoś się dowiedziałyście ciekawego i życzę Wam pięknego, pięknego dnia, dziewczyny. Pa!